Z tego co pamiętam, takie, dla mnie było kilka takich wyjątkowych zdarzeń. Pierwsze takie zdarzenie to było to, że ten pożar w latach, końcówka lat dziewięćdziesiątych, wtedy kiedy cały zakład stał, było zimno, cicho, ciemno. Trudno sobie wyobrazić, jak się czasami byłem na nocnej zmianie, jak wchodzi się i do, na halę, gdzie jest, cały czas jest hałas, jest cichutko, jest ciemno, gdzieniegdzie tylko świeci się jakaś tam świeczka w postaci pędzla, ten, który służy do, służy do smarowania części formujących, świeci się i ta cisza to jest coś okropnego.
Było cicho, ciemno i gdzieniegdzie tylko było słychać w niektórych miejscach, że woda kap, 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 kap.
Pamiętam jak dzisiaj, to po prostu zakład był pogrążony, jak już pożar został ugaszony. Przede, przede wszystkim nikt nie został zraniony podczas tego pożaru. To też świadczy o dobrym zarządzaniu bezpieczeństwem. Natomiast no jak już opadł ten dym i po prostu i przyszedłem na produkcję, no to naprawdę pracownicy byli bardzo podłamani. Nie? Myśleli, że to już jest koniec tego zakładu, bo praktycznie linie nie istniały energetyczne i, i, i wydawało się, że to jest koniec, no bo oczywiście straty ogromne, ale, ale właśnie kontaktowałem się wtedy z naszą centralą i oni oczywiście od razu powiedzieli, że, że szybko y, odbudowujemy i, i żeby się brać do pracy. Y, świetne pomysły też tutaj pana Kubeckiego, który jakimś cudem sprowadził y, nam takie y, jakieś stacje energetyczne przenośne, <laughs> że ten zakład, pamiętam, zdaje się, w dziewiętnaście dni został uruchomiony.
Pamiętam taką sytuację, że <laughs> moje dzieci po kilku dniach po mojego pobytu w hucie podczas awarii <laughs> zapytałem, mamo, czy mnie się śniło, że ty byłaś w domu, ale chyba byłaś, bo zapach był taki spalenizny, a to było po pożarze.
Zaraz po, po tych tragicznych wydarzeniach z jedenastego września w Stanach Zjednoczonych, jadąc do pracy, słyszałem w radio informację, że zostały skradzione z zakładu w Radomiu dwie rakiety ziemia, powie-, ziemia powietrze, czyli takie do zestrzelenia samolotów. No była to jako ciekawostka dla mnie, niemniej zaraz po przyjeździe do pracy dostałem telefon od pracownika ze stawiarni, że w piasku, w wagonie są jakieś dziwne, dziwne rzeczy, dziwne, dziwne elementy Gdy udałem się na zestawiarnię, okazało się, że to są właśnie te dwie rakiety w naszym piasku i tylko dzięki spostrzegawczości suwnicowego te rakiety nie dostały się do, do naszych pieców.
Pamiętam pożar, który miał miejsce w dwa tysiące piętnastym chyba roku. Był to pożar, który się okazał później na szczęście niegroźny, który nie wniósł dużo strat dzięki naszemu zespołowi, który jest naprawdę przygotowany i wyszkolony do, do takiej sytuacji, ale ten pożar był na tyle duży, że był widoczny z okolicznych miejscowości. Dym był tak duży, że no, wydawało się, że naprawdę nie będziemy mieć do czego wracać. Wtedy sobie zdałem sprawę, jak ważną rolę odgrywa nasz zakład w Jarosławiu. Daje pracę i byt setkom rodzin.